Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj będziemy robić dla Lakiego obiad warzywny. Na pierwszy ogień idzie sałata rzymska. Następnie idzie seler, dwa kawałki. Następnie leci koper, jakieś trzy gałązki. Proszę bardzo. Następnie mamy natkę pietruszki, również jakieś trzy gałązki. Następnie idzie już pietrucha, jakieś dwa, trzy kawałki plasterków. Dalej mamy marchewkę, znowu dwa, trzy kawałki plastrów. Dobra, i tak się prezentuje całość. Dwa kawałki sałaty rzymskiej, trzy gałązki kopru, trzy gałązki natki pietruszki, trzy kawałki pietruchy, trzy kawałki marchewki i dwa kawałki selera. Teraz to trzeba ładnie obmyć i zaraz się znajdzie w miseczce. No i mamy wszystko w misce już umieszczone, ładnie wysuszone. Idziemy do pana Lakiego. Laki! Przyszedł obiad. Laki już czeka na swój obiad. Otwieramy klatkę. O tak, Laki. No. Ciumkaj. Smacznego, Laki. Laki życzy wszystkim smacznego. Zobaczcie, jak wcina. Ale żeś nabroił w tej klatce, jak nas nie ma w domu. Trzeba będzie ci posprzątać.